Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego szczęście jest takie ulotne? Dalajlama oferuje odpowiedzi i wskazówki, jak odnaleźć trwałą radość. Odkryjmy razem sztukę szczęścia. Dalajlama twierdzi, że mamy w sobie wszyscy wrodzone szczęście właśnie, tylko nie umiemy do niego dotrzeć. Posłuchajcie. Podstawowa natura człowieka. No właśnie. Żyjemy, aby odnaleźć szczęście, a uczucia miłości, bliskości i współodczuwania do niego prowadzą. Wierzę, że każdy z nas nosi w sobie potencjał szczęśliwości. Ma dostęp do owych ciepłych, pełnych współczucia stanów umysłu, które przynoszą szczęście, zapewnił Dalajlama. Jest to jedna z głównych rzeczy, w które wierzę. Nie tylko w to, że z natury posiadamy potencjał współodczuwania, ale też, że podstawą ludzkiej natury jest łagodność. Na czym opiera się to przekonanie, pyta autor. Buddyjska doktryna natury Buddy dostarcza podstaw, by sądzić, że na podstawowym poziomie wszystkie czujące istoty są łagodne, a nie agresywne. Pogląd ten można jednak przyjąć niekoniecznie w oparciu o tę doktrynę. Myślę, że temat ludzkiej miłości i współodczuwania nie jest jedynie sprawą religijną, ale nieodzowną częścią naszego codziennego życia. Jeżeli przyjrzymy się modelowi naszej egzystencji, zauważymy, że od samego początku wzrastamy dzięki miłości innych ludzi. Rozpoczyna się to w chwili narodzin. Pierwszą rzeczą, jaką robimy po przyjściu na świat, jest ssanie piersi matki. To niewątpliwie akt miłości i współodczuwania, bez którego nie bylibyśmy w stanie przeżyć. Żeby doszedł on do skutku, z obu stron musi powstać uczucie miłości. Jeżeli dziecko jej nie odczuwa, jeżeli nie czuje żadnej więzi z osobą, która podaje mu pierś, nie będzie piło. Jeżeli zaś matka lub ktoś inny nie poczuje miłości do dziecka, mleka nie będzie. Nasza budowa fizyczna również dostosowana jest do odczuwania miłości i współodczuwania. Z własnego doświadczenia wiemy, że spokój, miłość i pozytywne stany umysłu dobroczynnie wpływają na nasze zdrowie i samopoczucie. Z drugiej strony frustracja, strach, niepokój i gniew niewątpliwie je niszczą.
Miłość wzmacnia również nasze zdrowie emocjonalne. Wystarczy przypomnieć sobie, co czujemy, kiedy inni okazują nam ciepło i miłość, lub zaobserwować, w jaki sposób nasze uczucia zmieniają nas samych od wewnątrz, jak dobrze się z nimi czujemy. Owe łagodne emocje i pozytywne działania, jakie one ze sobą niosą, prowadzą do szczęśliwszego życia. Na tej podstawie możemy zatem wywnioskować, iż naszą podstawową naturą jest łagodność. Powinniśmy więc postarać się żyć w zgodzie z nią. Jeżeli faktycznie naturalne są dla nas dobroć i współczucie, powiedziałem, zastanawiam się, jak wasza świątobliwość wyjaśni wszystkie konflikty i agresywne działania, których jesteśmy świadkami. Dalajlama skinął głową w zamyśleniu, po czym odpowiedział. Oczywiście nie można nie zauważać, że istnieją konflikty i napięcia. I to nie tylko w umyśle człowieka, ale również w obrębie rodziny, w kontaktach z innymi ludźmi, na poziomie społeczeństwa, państwa, aż wreszcie na płaszczyźnie globalnej. Patrząc na to wszystko, niektórzy wnioskują, że ludzka natura na najgłębszym poziomie jest agresją. Można przywołać różne wydarzenia z przeszłości i powiedzieć, że w porównaniu z innymi ssakami ludzkie zachowania są dużo bardziej agresywne. Można również stwierdzić, tak, współodczuwanie jest częścią naszej natury, ale gniew również nią jest. Oba te uczucia w równym stopniu są naszą naturą, mniej więcej na tym samym poziomie. Niemniej jednak, powiedział stanowczo jego świątobliwość, pochylając się do przodu na krześle i przeciągając się spokojnie, jestem więcej niż przekonany, że ludzka natura na najgłębszym poziomie jest współodczuwająca i łagodna, że to jest dominująca właściwość ludzkiej natury. Gniew, przemoc i agresja oczywiście mogą się pojawiać, ale na drugorzędnym, bardziej powierzchownym poziomie. Można nawet powiedzieć, że dzieje się tak, kiedy jesteśmy sfrustrowani brakiem miłości. Nie jest to częścią naszej podstawowej, najgłębszej natury. Myślę, że konflikty niekoniecznie muszą wypływać z ludzkiej natury, ale stanowią raczej rezultat działania intelektu, niezrównoważonej ludzkiej inteligencji, niewłaściwego wykorzystania inteligencji i wyobraźni. Patrząc na ewolucję człowieka, którego ciało w porównaniu do innych zwierząt można nazwać słabym, widzimy, że na skutek rozwoju inteligencji byliśmy w stanie zrobić użytek z różnych narzędzi i odkryć wiele metod, aby pokonać niekorzystne warunki środowiskowe.
W miarę jak warunki naturalne stawały się coraz bardziej złożone, przetrwanie wymagało coraz większego udziału inteligencji i zdolności poznawczych, aby sprostać wciąż rosnącym wymaganiom tego środowiska. Sądzę więc, że naszą najgłębszą naturą jest łagodność, a inteligencja rozwinęła się później. Jestem też przekonany, że jeżeli owa ludzka zdolność, inteligencja, rozwija się w sposób nieharmonijny, jeżeli nie równoważy jej współodczuwanie, wówczas może stać się siłą destrukcyjną i doprowadzić do katastrofy. Jeżeli więc konflikty międzyludzkie są wynikiem niewłaściwego wykorzystania ludzkiej inteligencji, to również z jej pomocą możemy znaleźć sposoby i metody, aby je rozwiązać. Kiedy ludzka inteligencja idzie w parze z dobrocią i miłością, wszystkie nasze działania stają się konstruktywne. Kiedy połączymy dobre serce ze zdobytym wykształceniem, możemy nauczyć się szanować poglądy i prawa innych ludzi, co z kolei rodzi ducha pojednania, który może pokonać agresję i rozwiązać konflikty. Dalajlama przerwał i spojrzał na zegarek. Tak więc, podsumował, bez względu na to, ile napotykamy przemocy lub innych złych rzeczy, sądzę, że ostatecznym rozwiązaniem naszych konfliktów, zarówno wewnętrznych, jak i zewnętrznych, jest powrót do naszej podstawowej, najgłębszej ludzkiej natury, która jest łagodnością i współodczuwaniem. Ponownie spoglądając na zegarek, zaśmiał się. Zatrzymajmy się w tym miejscu. To był naprawdę długi dzień. Wziął buty, które zsunęły mu się z nóg w czasie naszej rozmowy i wrócił do swojego pokoju. A my idźmy dalej. Natura człowieka. Przez ostatnie kilkadziesiąt lat pogląd wyznawany przez Dalajlamę, iż najgłębszą naturą człowieka jest współodczuwanie, powoli zyskuje uznanie na Zachodzie, chociaż nie stało się to z dnia na dzień. Przekonanie, iż działania człowieka mają podłoże egoistyczne, że wszystko robimy z myślą o sobie, jest głęboko zakorzenione w zachodnim sposobie myślenia. Pogląd, iż nie tylko jesteśmy w gruncie rzeczy samolubni, ale częścią najgłębszej ludzkiej natury są również agresja i wrogość, dominował w naszej kulturze od stuleci. Oczywiście na przestrzeni wieków wielu ludzi było innego zdania. Na przykład w połowie osiemnastego stulecia David Hume pisał o naturalnej życzliwości ludzi. Sto lat później nawet sam Karol Darwin przypisał naszemu gatunkowi instynkt współodczuwania.
Z jakiegoś jednak powodu w naszej kulturze, począwszy przynajmniej od siedemnastego wieku, zakorzenił się bardziej pesymistyczny pogląd na temat ludzkiej natury, a stało się tak pod wpływem takich filozofów, filozofów jak Thomas Hobbes, którego wizja ludzkiego gatunku była raczej czarna. Postrzegał on naszą rasę jako skłonną do przemocy, ciągłej rywalizacji, znajdującą się w nieustannym konflikcie i zainteresowaną jedynie własnym dobrem. Hobbes, który słynął z tego, że całkowicie odrzucał tezę o ludzkiej dobroci, został raz przyłapany na tym, jak dawał pieniądze żebrakowi na ulicy. Zapytany o powód tej szczodrości, powiedział: nie robię tego, by mu pomóc, ale aby złagodzić własne cierpienie spowodowane jego widokiem. W pierwszej połowie dwudziestego wieku hiszpański filozof George Santayana napisał, iż szczodre, opiekuńcze porywy, chodzi oczy-, chociaż oczywiście cechują ludzką naturę, są ogólnie rzecz biorąc słabe, przelotne i niestałe. Pokop trochę, a pod powierzchnią znajdziesz dzikiego, upartego, głęboko samolubnego człowieka. Niestety zachodnia nauka i psychologia przyjęły takie poglądy, sankcjonując, a nawet zachęcając do egoistycznego sposobu myślenia. Od początku istnienia współczesnej psychologii naukowej dominowało ogólne założenie, że ludzka motywacja jest zawsze egoistyczna i opiera się na własnej korzyści. Pewne doświadczenia, na przykład to, które przeprowadził doktor Larry Sherwitz, badając czynniki ryzyka w chorobie wieńcowej serca, udowodniły, że ludzie najbardziej skoncentrowani na sobie, ci, którzy w czasie rozmów najczęściej używali słów ja, mnie, mój i tak dalej, są najbardziej zagrożeni zachorowaniem na wieńcówkę, nawet wtedy, kiedy inne czynniki ją powodujące są pod kontrolą. Nauka dowodzi, iż ci, którzy nie odczuwają bliskiej więzi z innymi ludźmi, mają kłopoty zdrowotne, są bardziej nieszczęśliwi i podatni na stres. Wyciągnięcie pomocnej dłoni do innych może okazać się odruchem tak podstawowym dla natury człowieka, jak zdolność porozumiewania się. Można by powiedzieć, że w analogiczny do współczucia sposób rozwijał się język, który podobnie jak zdolność do współodczuwania i altruizmu jest cudowną właściwością jedynie ludzkiej rasy. Za potencjał zdolności posługiwania się językiem odpowiedzialne są określone obszary mózgu. Jeżeli nastąpi splot odpowiednich warunków, czyli znajdziemy się w społeczeństwie, którego członkowie posługują się językiem, owe obszary mózgu zaczną się rozwijać i zarazem rozwijać się będzie nasza umiejętność mówienia.
Na podobnej zasadzie wszyscy ludzie mogą być naturalnie wyposażeni w ziarno współodczuwania. Kiedy zaistnieje kombinacja odpowiednich warunków, dobry dom, cywilizowane społeczeństwo, a później może także własna determinacja, to ziarno dojrzeje. Przyjąwszy takie założenie, naukowcy usiłują teraz odkryć, jakie są optymalne warunki środowiskowe, które sprawiają, że w dzieciach dojrzewa owo ziarno współodczuwania i gotowość do dbania o innych. Wyznaczyli już kilka czynników, a należą do nich posiadanie troskliwych i opiekuńczych rodziców, którzy są w stanie kontrolować własne emocje, stawiają granice pewnym zachowaniom dziecka, mówią dziecku, że samo jest odpowiedzialne za swoje zachowania i tłumaczą, dlaczego pozytywne działania są korzystne oraz jaki wpływ mają jego uczynki na innych ludzi. Zrewidowanie opinii na temat prawdziwej natury człowieka otwiera przed nami nowe możliwości. Jeżeli przyjmiemy model samolubnego działania, wówczas doskonałym dowodem tej teorii staną się noworodki. Po przyjściu na świat niemowlęta zachowują się tak, jakby ich umysły zaprogramowano tylko na jedno – zaspokojenie własnych potrzeb. Potrzeby pożywienia, wygody fizycznej i tak dalej. Jeżeli jednak przyjmiemy inne założenie, pojawi się całkiem inny obraz rzeczywistości. Równie dobrze możemy bowiem powiedzieć, że noworodki zaprogramowane są tylko na sprawianie przyjemności i radości innym ludziom. Obserwując zdrowe niemowlę, trudno byłoby nie zgodzić się, że tym, co leży u podstaw natury człowieka, jest łagodność. Z takiego punktu widzenia możemy powiedzieć, że zdolność do sprawiania przyjemności innym jest wrodzona. Na przykład noworodki odczuwają tylko pięć procent wszystkich zapachów, jakie odbierają zmysły dorosłego i takie też mają poczucie smaku. Wszystkie zmysły, jakie posiada noworodek, nakierowane są na zapach i smak mleka matki. Akt karmienia piersią nie tylko dostarcza naturalnego pokarmu noworodkowi, ale służy również do uwolnienia napięcia w piersi matki. Można więc powiedzieć, że ludzie rodzą się z wrodzoną zdolnością do sprawiania przyjemności matkom poprzez umożliwienie jej pozbycia się napięcia w piersiach. Noworodek jest też biologicznie zaprogramowany do rozpoznawania i reagowania na twarze, a niewielu jest takich, którzy nie znajdują przyjemności w patrzeniu na uśmiechające się dziecko. Etolodzy sformułowali nawet teorię, że kiedy dziecko uśmiecha się do swojego opiekuna lub patrzy mu prosto w oczy, postępuje według głęboko zakorzenionego biologicznego projektu, instynktownie uruchamiając łagodność, czułość i troskę u opiekuna. W miarę jak coraz więcej badaczy stara się dociec obiektywnej prawdy o naturze człowieka, twierdzenie, że noworodek jest samolubnym tobołkiem, maszynką, która tylko je i śpi, ustępuje wizji noworodka jako istoty z natury wyposażonej w mechanizm nakazujący mu sprawiać przyjemność innym, wymagającej jedynie odpowiednich warunków środowiskowych, aby, aby naturalne ziarno współodczuwania mogło wykiełkować i wydać plon. Kiedy więc zgodzimy się co do tego, iż najgłębsza natura ludzkiego gatunku jest współczuciem, a nie agresją, nasz stosunek do otaczającego świata natychmiast się zmieni. Postrzeganie innych jako zasadniczo dobrych, a nie wrogo do nas nastawionych i samolubnych, pozwala nam rozluźnić się, ufać innym, żyć swobodnie. Czyni nas szczęśliwszymi. Medytacja ukierunkowana na cel życia. Kiedy podczas jednej z naszych rozmów na pustyni w Arizonie Dalajlama ze skwapliwością naukowca badał ludzką naturę i umysł, jedna prosta prawda wydawała się przenikać każde jego słowo. Celem naszego życia jest bycie szczęśliwym. To proste stwierdzenie może być doskonałym narzędziem pomagającym nam rozwiązywać problemy, jakie stawia przed nami życie. Z tej perspektywy nasze zadanie ograniczy się do pozbywania się tego, co prowadzi do cierpienia i gromadzenia tego, co przynosi szczęście. Nasza codzienna praktyka polegać więc będzie na stopniowym zwiększaniu samoświadomości i zrozumienia, co tak naprawdę prowadzi do szczęścia, a co do cierpienia. Kiedy życie bardzo się komplikuje i czujemy, że przytłaczają nas problemy, czasem dobrze jest zatrzymać się na chwilę i przypomnieć sobie, co stanowi nasz ostateczny cel. Kiedy męczy nas stagnacja lub zamęt, dobrze jest poświęcić godzinę, jedno popołudnie lub nawet kilka dni i po prostu się zastanowić, co tak naprawdę przynosi nam szczęście, a następnie na tej podstawie ułożyć własną hierarchię wartości. Pozwoli nam to spojrzeć na życie bardziej całościowo, ujrzeć rzeczy w nowej perspektywie i przyjąć odpowiedni kierunek działań. Raz na jakiś czas musimy podejmować kluczowe decyzje, które wpływają na całe nasze życie. Decyzje takie mogą wiązać się z wyjściem za mąż, posiadaniem dzieci lub rozpoczęciem studiów prawniczych czy artystycznych, albo stwierdzeniem, że najbardziej pragniemy zostać elektrykiem. Mocne postanowienie, że w życiu dążyć będziemy do szczęścia, że pragniemy się nauczyć, co do tego celu prowadzi i zmienić swoje życie na lepsze, może stać się taką właśnie decyzją.
Zwrócenie się ku szczęściu jako najważniejszemu celowi w życiu i świadoma decyzja, że od teraz będziemy dążyć do bycia szczęśliwym, może bowiem głęboko zmienić resztę naszego życia. Pogląd Dalajlamy na temat czynników, które ostatecznie prowadzą do szczęścia, <clears throat> opiera się na metodycznym obserwowaniu umysłu przez całe życie i badaniu istoty egzystencji człowieka na podstawie systemu, który stworzył Budda przed dwoma i pół tysiącami lat. W oparciu o te doświadczenia Dalajlama doszedł do konkretnych wniosków i stwierdził, które działania i myśli najbardziej się opłacają. Swoje poglądy na temat, na ten temat podsumował w następujących słowach, które można wykorzystać do medytacji. Kiedy spotykam starych przyjaciół, uświadamiam sobie, jak szybko płynie czas. Zastanawiam się wtedy, czy dobrze go wykorzystaliśmy. Tak ważne jest, by dobrze wykorzystać czas, jaki mamy. Ponieważ posiadamy ciało, a szczególnie niesamowity ludzki mózg, każda minuta jest niezwykle cenna. Nasze codzienne życie w dużym stopniu opiera się na nadziei. Nie mamy jednak gwarancji, co przyniesie przyszłość. Nie ma żadnej gwarancji, że jutro o tej porze będziemy jeszcze wśród żywych. Dążenie do lepszego jutra opiera się więc wyłącznie na nadziei. Myślę, że dobre wykorzystanie czasu można określić w sposób następujący. Jeżeli możesz, służ innym ludziom, innym czującym istotom. Jeżeli nie jesteś w stanie tego robić, przynajmniej powstrzymaj się od ich krzywdzenia. Właśnie na tym opiera się cała moja filozofia. Zastanówmy się, co ma tak naprawdę wartość w życiu. Co sprawia, że życie ma sens. I na podstawie tego stwórzmy własną hierarchię wartości. Cel naszego życia musi być pozytywny. Nie narodziliśmy się, aby narobić kłopotów czy krzywdzić innych. Myślę, że aby nasze życie było wartościowe, musimy rozwijać podstawowe, dobre ludzkie cechy. Serdeczność, dobroć, współodczuwanie. Wówczas nasza egzystencja będzie miała sens, a niepotrzebne napięcia znikną. Będziemy po prostu szczęśliwi.
Mówi Dalajlama, a słowa jego zapisuje Howard C. Cutler w książce Sztuka szczęścia. Sztuka szczęścia, czyli poradnik życia. Książce napisanej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, w Polsce wydanej przez wydawnictwo Rebis. Dziękujemy bardzo. The Art of Happiness, A Handbook for Living, taki jest oryginalny tytuł. To jest taka książka, z której e, mogę ją otworzyć właściwie w każdym miejscu i znajduję materiał do audioinspiracji. Wiecie, z innymi książkami jest tak, że zwykle je przeglądam, czytam, zaznaczam sobie fragmenty, a tu po prostu otwieram i jest. Um, do słów Dalajlamy będę wracał. Z jakiegoś powodu ten człowiek otrzymał nagro- pokojową Nagrodę Nobla. Z jakiegoś powodu uważa się go za jednego z najbardziej wpływowych ludzi na świecie. A więc myślę, że na pewno wrócimy do jego słów. Tymczasem życzę dobrego weekendu. Przemyślmy to, że jednak z natury i gdzieś tam na najgłębszym poziomie jesteśmy dobrzy, życzliwi i współodczuwamy. Nie wyrażamy współczucie, tylko współodczuwamy. Tutaj pozwoliłem sobie zmienić to słowo w polskim tłumaczeniu. Nie współczucie, bo współczucie to jest sympathy, to jest inne angielskie słowo. Tutaj chodzi o słowo compassion, czyli współodczuwanie. Umiejętność wczucia się w emocje, uczucia innej, żywej istoty. W najszerszym tego słowa znaczeniu, nie tylko człowieka. Myślę, że piękna lekcja na nadchodzący weekend i resztę wakacyjnych tygodni. Jak zawsze dziękuję za to, że subskrybujecie, zróbcie to dalej, wysyłajcie dalej. Zapraszam wszystkich do odcinka z YouTube'em oczywiście. Jeżeli masz kanał na YouTubie, poszukaj takiego odcinka z YouTube'em w tytule wśród naszych odcinków. A jeśli nie masz, to po prostu zapraszam do innych naszych odcinków, w których czytam pozytywne, mądre, budujące książki, które rozwijają umysł i duszę. O tym właśnie mówimy w Audioinspiracjach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Tymczasem trzymaj się. Cześć.